Panie trenerze, za nami ostatni trening przed piątkowym meczem z Arką Gdynia. Pierwsze i najważniejsze pytania, jak wygląda stan zdrowotny pana zawodników?
Wszystko jest w porządku, wszyscy zdrowi, wszyscy gotowi do meczu, także jest w czym wybierać. Zawodnicy przepracowali ten okres, żeby się przygotować do meczu jak najlepiej, także zobaczymy, jak to będzie jutro wyglądać.
21 punktów na 21 możliwych, tyle zdobyły drużyny, które jutro tutaj w Niecieczy będą rywalizować o kolejne 3 i myślę, że jednego, czego jutro z pewnością nie będzie brakować, to pewności siebie zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie.
No zobaczymy, jak będzie to wyglądać. Przede wszystkim chcemy stworzyć dobre widowisko dla kibiców, żeby przychodzili na te stadiony, żeby się cieszyli z naszej gry. Także do tego zmierzamy. No, przede wszystkim chcemy grać ładną dla oka piłkę, no i skuteczną przede wszystkim. I wiadomo, że gramy po to, żeby wygrywać. W każdym meczu tak się przygotowujemy do kolejnego meczu. Także tak też podchodzimy do tego spotkania.
Zatrzymajmy się na moment przy najbliższym rywalu Słoni. Arka Gdynia to zespół, który nie rozegrał jednego meczu, ma jedno spotkanie mniej niż większość zespołów w lidze, ale tych bramek strzelonych ma już 11, więc tyle, ile najlepsze drużyny w stawce.
No dokładnie. Dobrze, agresywnie i wykorzystuje dużo sytuacji. Jest, można powiedzieć, skuteczny pod bramką przeciwników. Dlatego też musimy zwrócić uwagę na to, żeśmy analizowali bardzo mocno drużynę Arki Gdynia i wiemy, jakie mają mocne strony i czym mogą nam zaskoczyć. Wiadomo, że trzeba odrobić pracę domową i jestem głęboko w to wierzę, że zawodnicy to, co im przekazałem w środku tygodnia, wezmą i pokażą to na boisku.
Jest kilka takich historii piłkarskich prawd. Jedna z nich mówi o tym, że zawodnicy potrzebują, zwłaszcza kiedy dużo jest zmian w składzie, potrzebują dużo czasu na to, żeby się ze sobą zgrać. Natomiast no, przykład Arki w tym sezonie pokazuje, że tak naprawdę mimo rewolucji w składzie od pierwszego meczu ten zespół po prostu punktuje.
Tak, ale tak naprawdę to język piłkarski to jest tylko i wyłącznie dla każdego jeden i ten sam. I trener Mamrot jest bardzo dobrym trenerem, on potrafi cały zespół przygotować i do meczu i zrobić dobrą atmosferę taktycznie. Jest świetnie ułożony, także dobry trener potrafi szybciej, jakby to mówić, wkomponować zawodników do zespołu i ja tak uważam, że on robi naprawdę dobrą pracę.
I już ostatnie pytanie na koniec. Ten terminarz najbliższych meczów pokazuje, że stara się trener jak najbardziej odsunąć te kolejne mecze w czasie. Piątek, środa, później mecz w niedzielę, pewnie po to, żeby zespół miał jak najwięcej czasu na odpoczynek i pewnie też można, albo zawodnicy rezerwowi mogą myśleć o tym, że może to będzie ten czas, kiedy któryś z nich dostanie szansę.
No taki akurat mamy kalendarz i nam przyjdzie teraz grać w piątek, środa, później w niedzielę. Także wiemy, co jest w przyszłości, jakie mecze, ale koncentrujemy się tylko i wyłącznie na tym najbliższym, czyli na jutrzejszym spotkaniu, a co przyniesie później, będziemy dopiero myśleć po meczu.
Super, bardzo dziękuję.